Więc medytacje aktywne zostały wymyślone przez Osho, kiedy on zauważył, że ludzie z zachodu nie potrafią usiąść do medytacji. Oni po prostu, oni, my nie potrafimy, nie jesteśmy tego nauczeni, żeby być obecnym, żeby czuć swoje ciało, czuć swoje emocje, zarządzać tą energią. Więc on wymyślił serię praktyk, gdzie przede wszystkim zaczynamy od poruszenia całego ciała i dzieje się to poprzez ruch i poprzez bardzo aktywny oddech, wręcz taki transowy, że wchodzisz w trans z tym oddechem i ten oddech już robi robotę, on po prostu wpuszcza życie do twojego ciała i robi porządek. A następnie zawsze jest jakiś aspekt mm, uwolnienia emocji zblokowanych. I czasami dzieje się to bardzo subtelnie, tak jak na przykład w praktyce medytacji kundalini czy w chakra breathing, ale na przykład w dynamicznej, którą robiłam dzisiaj, po prostu bierzesz e, poduszki, koce, uderzasz nimi, krzyczysz, wyrzucasz to, co jest w tobie. E, jesteś totalnością w tym szaleństwie, pozwalasz sobie wejść w to szaleństwo i to jest ogromna, ogromna e, takie błogosławieństwo. Naprawdę jest to uwolnienie. Um, więc te dwa aspekty, zawsze jest to e, wpuszczenie życia, oczyszczenie i później jest świadomość, czyli obserwacja tego, co się zadziewa. Czyli tak naprawdę dopiero w końcowych etapach tej medytacji ty wchodzisz w stan koncentracji, obserwatora i, i wtedy pojawia się też ten bliss, taki przyjemny stan obecności. Więc o tym są te medytacje. Ja sobie nie wyobrażam bez nich praktyki tantry, bez nich życia sobie nie wyobrażam. I ja je wszystkie stopniowo wprowadzam na wszystkich moich retreatach, czy to krótkich, czy dłuższych, czy też po, podczas e, sesji jeden na jeden, które tutaj mam, mentoringowych. Te w całości lub elementy są zawsze, mm, bo po prostu to jest, to jest złoto. <laughs>